BMW. BMW 5, seria 5, F10. Słuchajcie, bardzo często te lampy parują. Ta akurat ewidentnie widać uszkodzenie, jest tutaj pęknięty klosz, ale czasami gdzieś rozszczelnia się na styku klosza i obudowy i też wtedy paruje. Jak najbardziej takie lampy można naprawić, wręcz trzeba, bo cena tych części no powala i one nawet używane drożeją. No zobaczcie, można taką lampę rozkleić, oczyścić stary klej i można nawet użyć starego klosza, jeżeli jest w dobrym stanie, żeby lampę uszczelnić i wkleić na starym kloszu. Albo te klosze nie są drogie. On kosztuje raptem około 100 zł i warto sobie taki klosz wymienić na nowy. Ten oczywiście wymieniamy, no bo sami widzicie, że jest zniszczony i bez sensu go ratować, bo byłoby to droższe niż zakup klosza, który no kosztuje 100 zł. Także wklejamy nowy klosz, składamy lampę i montujemy na samochodzie. Takie rozklejenie, oczyszczenie i sklejenie lampy ponowne, no to jest koszt 500 zł.